Cześć kochani, witajcie. Cieszę się, że jesteście ciągle ze mną. Często pada takie pytanie w różnych kontekstach, ale odnosi się mniej więcej do tego samego. Jak wychowywać dzieci? Co najlepiej przekazać dzieciom? Oczywiście tutaj nie jestem w stanie w jednym kilkunastominutowym filmiku opowiedzieć o wszystkich dobrych rzeczach, które mogłabym przywołać w ramach tego pytania, w odpowiedzi na to pytanie, jak wychowywać dzieci. Trzeba by książkę napisać. Zresztą napisano na ten temat parę dobrych książek. Tutaj szczególnie polecam chyba moją ulubioną Jak mówić, aby dzieci słuchały, jak słuchać, aby dzieci mówiły. Przy okazji jest to książka, którą możesz polecić samemu sobie i możesz ją używać w ramach dobrych relacji w ogóle z innymi ludźmi. Dlatego, że to jest dobra książka wskazująca zasady komunikacji interpersonalnej. Jeżeli stosujesz te zasady do ogólnie ludzi, to również przy okazji możesz stosować ją do dzieci, ale nie tylko do dzieci. Ale tutaj chciałabym nawiązać do pewnej rozmowy, którą niedawno przeprowadziłam z moim dużym już 19-letnim synem i podsumowaniem tej dyskusji dość żywej było właściwie dojście do wniosku, że jeżeli mam przekazać moim dzieciom tylko dwie rzeczy, gdyby miały się nauczyć z całego bycia razem, wspólnej podróży, dziecko-rodzic i przyjaźń również, bo z każdym z moich dzieci mam nadzieję, że one by to potwierdziły, mam poczucie również przyjaźnienia się, bycia dla nich przyjacielem i również liczenia na to, że one są moimi przyjaciółmi. I uważam, że to bardzo ważne, bo to już jest taki poziom niezależny od wieku i hierarchii, czyli kolejności przyjścia na świat. To jest poziom, na którym dwie dusze się spotykają i odczuwają się wzajemnie jako bratnie dusze. To powiedziałabym, że te dwie najważniejsze sprawy w życiu, które zarówno pozwolą każdemu osiągnąć sukces, czy zawodowy, czy interpersonalny, czy każdy inny właściwie, to pierwszą z nich będzie osobista odpowiedzialność. I zaraz ten temat rozwinę. A drugą z nich będzie wdzięczność. I każda z tych właściwości, umiejętności czy cech, jak wolisz, jest czymś, czego można się nauczyć. Ty możesz się zacząć uczyć być wdzięcznym i ty możesz zacząć się uczyć brać osobistą odpowiedzialność.
I tutaj przejdźmy do rozszerzenia tematu odpowiedzialności. Co to właściwie znaczy brać osobistą odpowiedzialność? I za co? Zacznę od tego. Za wszystko. Brać osobistą odpowiedzialność za wszystko to właściwie jest ten sposób na bycie zawsze w dobrym miejscu w życiu, w świecie. No bo jeżeli bierzesz odpowiedzialność po pierwsze za swoje czyny, to oznacza, że starasz się być w porządku, starasz się być słowny, starasz się robić to, co mówisz, a mówić to, co myślisz, lub milczeć, bo o czym mówić się nie da, o tym milczeć należy. Ostatnie słowa traktatu filozoficznego Wittgensteina, jedno z moich ulubionych zdań. Jest to zasada również do zastosowania w ramach tego pakietu osobistej odpowiedzialności. I tutaj przypisuje się także stare, dobre przysłowie, że mowa jest srebrem, a milczenie złotem. Tak rzeczywiście jest. Jeżeli masz wypalić do kogoś z czymś, co go zrani, co będzie nieodpowiedzialne, co będzie wyrażało tylko i wyłącznie chwilową twoją frustrację, to lepiej tego nie mów. Lepiej to zachowaj dla siebie, bo to jest właśnie odpowiedzialność za słowa, a także za stany emocjonalne. Twój stan emocjonalny może być niekorzystny w tym momencie, biometr niekorzystny. Nie oznacza, że masz tym epatować na bliźnich i że masz komuś robić pod górkę tylko dlatego, że ty masz pod górkę w danym tu i teraz. Dalej, bierzesz odpowiedzialność za swoje, już były czyny, były emocje, teraz mamy myśli. Za myśli też możemy i powinniśmy brać odpowiedzialność. Co to znaczy? To znaczy, że nie wpuszczaj do domu wariata, czyli tego klasycznego, znanego dobrze ego, umysłu, gadacza, który kompulsywnie nadaje znaczenia, nie zawsze adekwatne, który nałogowo klasyfikuje, szufladkuje i broni ciebie przed jakimś wyimaginowanym zagrożeniem i który tak naprawdę powoduje, że popadasz w coś, co po angielsku się nazywa overthinking, czyli popadasz właśnie w to kompulsywne myślenie, przeanalizowywanie wszystkiego, mielenie tego setny raz w swojej głowie, zupełnie bez sensu, bez potrzeby, mało tego, z dużym zagrożeniem, że te myślociągi czy myślotoki poprowadzą cię w stronę wpadnięcia w pułapkę kompletnej iluzji, kompletnego urojenia.
A jak już tam wpadniesz, to dość długo trzeba, żeby się wyplątać, a to dlatego, że umysł, ego umysł, ma tendencję i tak jest stworzony, żeby uzasadniać rzeczywistość, w którą już raz uwierzyłeś. Więc, jak to się mówi, wpadamy jak śliwka w kompot w nasze własne skutki naszych własnych analiz i w nasze własne zastawione przez umysł pułapki interpretacyjne, czyli hermeneutyczne. Hermeneutyka to właśnie interpretowanie rzeczywistości. No i tam sobie możemy ugrzęznąć w takich pułapkach na wiele, wiele lat. Większość ludzi, których znam, ugrzęzła na wiele, wiele lat. Mało kogo stać na taką odwagę i uczciwość, żeby długo stać w pozycji obserwatora, zanim wyciągnie wniosek, zwłaszcza gdy wniosek ten miałby prowadzić do pewnego dyskomfortu, pewnego dysonansu poznawczego, czyli niezgodności wierzenia z tym, co obserwujemy. No i za to też warto brać odpowiedzialność, przede wszystkim, tak jak powiedziałam, nie wpuszczając tych myśli, które są słabo potwierdzone dowodami albo które wynikają tylko z obrony ego przed prawdą, która może być niewygodna, albo ogólnie takich, które są toksyczne, bo największy toksyk zawsze siedzi w twojej głowie. Jeżeli w twojej głowie nie ma już żadnego toksyka, bo go tam nie wpuszczasz, bo masz wywieszkę na drzwiach brak wstępu bez zezwolenia, czy nieupoważnionym wstęp wzbroniony, to wówczas właściwie można powiedzieć, twoje myślenie jest dobre, jest zdrowe. Wpuszczasz tylko te myśli, które ci służą, które cię wznoszą i to nazywam również osobistą odpowiedzialnością. No i teraz idąc dalej, innym kawałkiem osobistej odpowiedzialności będzie tak zwane, kolokwialnie mówiąc, branie na klatę. Czyli jeżeli zawalisz, jeżeli nie dotrzymasz słowa, jeżeli zrobisz coś nie licząc się z innymi i ci inni poniosą tego konsekwencje nieprzyjemne dla nich, bierzesz na klatę, mówisz faktycznie przepraszam. W ogóle powiedziałabym tak, że nigdy dość przepraszam. Tak jak ogólnie można powiedzieć, że nigdy dość osobistej odpowiedzialności, że to jest dobro, którego nie da się przeładować w twoim systemie, nigdy nie będzie za dużo. Tak samo nigdy nie dość słów trzech magicznych, takich jak przepraszam, proszę i dziękuję. No więc przepraszaj, jak masz tylko okazję, jak sprawa ciebie dotyczy. Tu oczywiście adnotacja, nie przepraszamy ludzi toksycznych, którzy nas do tego przepraszania zmuszają, wymuszają je na nas tylko po to, żeby czuć się samemu mocniejszym, większym, silniejszym. Wtedy to jest jedyny wyjątek, kiedy Nie mówimy przepraszam, mówimy rozumiem, że tak to czujesz, przykro mi, że tak to widzisz, ale jak diagnozować ludzi toksycznych, o tym się nagadałam w dziesiątkach innych filmików, więc możesz to sobie sprawdzić, możesz się tam odwołać. A tutaj tylko chciałabym powiedzieć, że w sytuacjach, gdy mamy do czynienia z naszym własnym niedopatrzeniem, nie chcę powiedzieć przewinieniem, bo znowu to wprowadza cię potencjalnie w pętlę poczucia winy, które jest bez sensu i o tym też dużo mówiłam, to niedopatrzenie należy zawsze złagodzić słowem przepraszam, braniem na klatę, bo to też osobista odpowiedzialność. I pamiętaj, branie osobistej odpowiedzialności to jest twój zysk zawsze. Na przykład, jeżeli zrobisz jakąś niekorzystną inwestycję i poniesiesz tak zwane straty finansowe, tak zwane straty, a nie tak zwane finansowe, bo finansowo faktycznie możesz stracić, ale na przykład poznawczo dużo zyskać. Więc wtedy też bierz odpowiedzialność, czyli ciesz się z tego, że to się stało, bo co? Bo masz lekcję, która kosztowała tyle i tyle, a jeżeli kosztowała tyle, to znaczy, że prawdopodobnie była warta poniesienia tej ceny. Więc tak mniej więcej zarysowałabym obszar osobistej odpowiedzialności. A teraz to drugie, ta druga rzecz, którą chciałabym, żeby nauczyły się moje dzieci. Wdzięczność. Wdzięczność to już bardziej wibracja, to już uczucie, to już nie jest coś, co jest umiejętnością poznawczą, tak jak ta osobista odpowiedzialność, tylko płynie stąd, z serducha. Nie da się być wdzięcznym mentalnie, nie da się być wdzięcznym teoretycznie. To nie jest wtedy wdzięczność. To może być co najwyżej pomost lub droga do wdzięczności, ale wdzięcznym się czujemy, prawda? Albo się czujesz wdzięczny, wdzięczna, albo nie. Jeżeli się nie czujesz wdzięczny, to też można się tego nauczyć poprzez stoickie wyobrażanie sobie. Tu stoicyzm naprawdę przychodzi z pomocą. Jedną z technik w stoickim stylu życia jest wyobrażanie sobie, jak mogłoby być gorzej i wczuwanie się w to, jak mogłoby być gorzej. Czyli boli cię ręka, natychmiast wczuwasz się w to, jakby było nie mieć ręki. Co byś dał za to, żeby cię tylko ta ręka na jakiś czas bolała. Jeżeli tracisz pieniądze, wczuwasz się w to, jakby było stracić 10 albo 100 razy tyle i wiesz, że ludzie takie doświadczenia mają, więc od razu wyobrażasz sobie, gdyby osobę, która ma nie twoje doświadczenie gorszej sytuacji, wstawić w twoje miejsce, co ona by czuła? Wdzięczność. No właśnie. Więc nawet będąc w więzieniu, możesz sobie wyobrażać, jakby było w gorszym dużo więzieniu, które oglądałeś na filmie.
I tak dalej, i tak dalej. Zawsze możesz stosować metodę stoicką przywoływania dużo gorszej sytuacji niż twoja i wczuwania się w to, jak miałaby osoba, którą postawiono by w twojej. I co się pojawia? Naprawdę pojawia się wdzięczność. Sprawdzałam wielokrotnie w tak zwanych hardkorowych sytuacjach, w ekstremalnych momentach i to się sprawdza fantastycznie. Na przykład opowiem Ci swoje doświadczenie. Kiedyś pojechałam do pracy, pierwszy raz zresztą wtedy do pracy jako tak zwany staff, zespół na festiwal. Festiwal transowy, gdzie dzień i noc jest hałas, no bo z definicji jest wiele scen i grają różne zespoły, różnego rodzaju muzyka. Nie ma takiego miejsca na terenie tego festiwalu, gdzie można by było przebywać w ciszy. Ja bardzo lubię od czasu do czasu przebywać w ciszy, ale generalnie byłam na wielu takich festiwalach, przez wiele lat tam jeździliśmy z rodziną, więc byłam przyzwyczajona. To nie było zaskoczenie. Jest to pewien delikatny dyskomfort, na który byłam gotowa. Natomiast większym dyskomfortem okazało się to, że wcale dla zespołu nie ma przydzielonych miejsc w budynku, tylko dostawaliśmy namioty i to takie jamniki jednoosobowe. No to już był dyskomfort, muszę przyznać, bo od lat byłam przyzwyczajona do komfortowej przyczepy z własnym prysznicem, z ubikacją, z całym wyposażeniem, które mają dobre przyczepy i do tego zwykle mój mąż budował jeszcze takie zadaszenie i tam mieliśmy dywany, poduchy, więc naprawdę wersja pro jak na warunki polowe. No a tu się okazało, że proszę bardzo, to co mam to jamiot, to co mam to namiot, jamniczek, a ja z dwoma walizkami, te walizki jakimś cudem udało mi się tam wcisnąć, zajęły połowę miejsca. No i co? I miałam karimatę, taką dmuchaną, ale tylko karimatę i śpiwór. I poduszkę na szczęście. I wyobraź sobie, że miało miejsce takie zdarzenie, że padał ulewny deszcz i zalało mi połowę tego namiotu w czasie, gdy ja byłam w pracy, robiłam tam ustawienia hellingerowskie. W namiocie, który był notabene, żeby nie było za lekko, oddalony o 2 kilometry drogi pieszej od miejsca, w którym nocowałam, więc co rano i każdego popołudnia przemierzałam tę drogę pieszo. No okej, to było okej, spacer, przy okazji ćwiczenie fizyczne, ale pewnego dnia wróciłam do namiotu i było po powodzi. W wyniku tej powodzi utraciłam ładowarkę i w wyniku tej powodzi mój śpiwór był do połowy mokry. I co ja robiłam? Wtedy właśnie miałam okazję zastosować metodę stoicką. Czyli wyobraziłam sobie, jakby to było, gdybym nie tylko utraciła ładowarkę, ale komputer z ważnymi danymi oczywiście na dysku.
Więc cieszyłam się, że mój komputer jest cały i zdrowy i go nie utraciłam. Oczywiście nie utraciłam go głównie dlatego, że go brałam ze sobą, no ale ta metoda pomogła i również kiedy przyszło mi wieczorem zasypiać w śpiworze mocno wilgotnym, tak to nazwijmy, no tyle ile się dało wykręcić, to wykręciłam do połowy. Ja kontemplowałam, że ten śpiwór jest suchy od połowy. I jakie to cudowne uczucie mieć śpiwór suchy przy twarzy i mieć go suchym w ogóle w jakiejś części, podczas gdy niektórym ludziom spłynęły dosłownie całe namioty, wszystko i też musieli sobie jakoś poradzić. Więc kontemplowałam wdzięczność za to, co jest, zamiast skupiać się na frustracji z powodu tego, czego nie ma. Tam się bardzo wiele nauczyłam, tam miałam jeszcze inne lekcje, na przykład zdrowotne. Pewnej nocy miałam zapalenie trzustki, które zdarzyło mi się już wtedy na szczęście drugi raz w życiu, więc wiedziałam, co to jest i wiedziałam, czym to się je, ale to nie zmieniło faktu, że ból był wręcz nie do zniesienia. To jest ból, którego nie mogę porównać z żadnym innym bólem, a znane mi są inne rodzaje bardzo mocnego bólu. Musiałam dwukrotnie, trzykrotnie udać się tej nocy sama na pogotowie po zastrzyki przeciwbólowe. Oczywiście nie spałam całą noc. No i potem szukałam jakiegoś ratunku. Na całe szczęście miałam wtedy w tym dniu przerwę w zajęciach i za to również generowałam wdzięczność, zamiast frustrować się tym, że mam tę mocną niedyspozycję zdrowotną w takiej, a nie innej sytuacji. Bardzo dużo się tam nauczyłam. Doszłam do momentu, w którym wystawiłam samej sobie na koniec certyfikat mistrza. O tak, tak jak ty to możesz robić. Rączka rączce gratuluję. W momencie, kiedy jest czego, nie czekaj, aż ktoś cię uzna. Uznaj się sam. Ja to zrobiłam i stwierdziłam, że to był mój masterclass, bo ja wtedy naprawdę wiem to sama przed sobą i przed Bogiem, że nie zazgrzędziłam w myślach ani na sekundę. Ani na sekundę. I doszłam do momentu, w którym każdego wieczora rozpływałam się we wdzięczności, że mam latarkę, mam książkę, bo oczywiście nie było mowy o internecie w tym miejscu, i mogę sobie wieczorem w samotności poczytać. Sama. To było piękne. Naprawdę to było piękne. Ten aspekt wspominam wręcz z błogością. Ale częściowo dzięki temu, że wiedziałam od początku, jak tylko przyjechałam i dowiedziałam się, jak sprawy się mają, że okej, to jest masterclass. Dodam tu jeszcze, że Przez większość dni, bo większą część tego pobytu musiałam chodzić po ostrych kamieniach boso, prawie całe 2 kilometry, na pewno 1 kilometr, dlatego że rozwaliły mi się jedyne sandały, jakie tam miałam. Oprócz sandałów miałam takie buty na inną pogodę niż upał, więc chodziłam boso w kamieniach i też błogosławiłam to, że doświadczam jakże cudownej i zdrowej akupresury. Także można, da się, wiem co mówię. Ta historia mi to udowodniła, że potrafię zastosować tę metodę i radzę Ci właśnie tak uczyć się wdzięczności za wszystko, co jest, nie czekając, że to spełni Twoje wymagania i oczekiwania. Za to, co jest, takie jakie jest, możesz dziękować już teraz, każdego dnia. A jeśli nic Cię w tej chwili nie boli, to już polecam rozpłynąć się we wdzięczności i błogości w tym momencie. I na tym zakończę tę miłą opowieść. Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję, że jesteś. Jeżeli to, co robię, to, co mówię, przynosi Ci profity, działa w Twoim życiu, napisz komentarz, daj łapkę w górę, naciśnij dzwoneczek, bo wtedy będziesz dostawać powiadomienia zawsze, kiedy dodam coś nowego na mój kanał. I oczywiście zapraszam Cię do spotkań na żywo, głównie tu w Portugalii, wczasy z rozwojem osobistym, neurofeedback i od czasu do czasu bardziej kameralne, grupowe spotkania w ramach restartingu połączonego z ceremonią. O tym wszystkim możesz się dowiedzieć więcej, pisząc na nasz adres, a jeżeli nie spotkamy się na żywo, to jestem wciąż dostępna w ramach sesji Skype i w ramach restartingów online. Do zobaczenia. Pa, pa. Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!